Czy wiesz, co to jest euro? No to powiedz.
Yy, gra się w piłkę, broni się, biega, męczy się.
A ile drużyn?
Dwie.
A masz jakiś typ? Wiesz, może kto może wygrać? Może Rosja, może Niemcy, może Grecja?
Nie. Albo Barcelona. Ja widziałam, jak wygląda stadion, od, tak nie od środka, ale tak od zewnątrz. Takie złote, takie odblaskowe płotki zło, z żółtej i białe.
Żółte i białe? To w którym to było mieście?
Tak dokładnie nie wiem, ale wtedy pojechałam, ale wtedy było jeszcze czerwone, no i pojechałam do Marty.
Mhm. Rozumiem. A Marta gdzie mieszka?
Chyba w Płocku, ale chyba.
Na meczu piłkarskim.
Tak.
A w którym mieście? W Słupnie czy w Płocku?
W Płocku.
W Płocku. I e, podobało Ci się? A może pamiętasz, jakie drużyny grały?
Płock z Niemcy.
Płock z Niemcami. No w porządku. I kto wygrał? Płock czy Niemcy?
Niemcy.
Na jaki mecz czekasz najbardziej?
Polska z Barceloną.
Polska z Barceloną. Myślisz, że Polska ma szansę wygrać z tą Barceloną? Nie. Nie ma szans. A dlaczego? Jaka ta Barcelona jest?
No najlepsza.
Najlepsza. A z jakiego kraju pochodzi?
Hiszpanii.
Hispan- z Hiszpanii, świetnie. A powiedz, yy, chciałbyś pojechać na taki mecz na dużym stadionie?
Tak.
A znasz może jakiegoś piłkarza?
Błaszczykowski.
Błaszczykowski. Ja się nie znam na piłce, nie wiem, kto to jest ten Błaszczykowski. On jest fajny.
Lewandowski.
A w jakiej drużynie gra?
W Polsce.
No wiadomo, w polskiej reprezentacji, no pewnie. Błaszczykowski jaki jeszcze? Lewandowski, podpowiada kolega, to jest dobry piłkarz? No to czyli co?
Łukasz Piszczek.
Łukasz Piszczek?
Piszczek.
Czy to też jest dobry piłkarz?
Tak.
A grzeczny?
E, trochę.
Mhm. Podobno masz ulubionych piłkarzy.
No.
To opowiadaj, którzy to?
Łukasz Piszczek, Lewandowski,
Aha. Aha.
yy, Błaszczykowski, no i wszyscy.
Myślisz, że oni będą grali na Euro?
No.
A myślisz, że mamy z nimi jakieś szanse, że oni nam pomogą wygrać?
Nie.
Aha. A ja dlaczego?
E, nie wiem.
A myślisz, a jakie, a wiesz jeszcze, jakie inne drużyny będą na Euro występować?
E, Hiszpania, Ukraina, e,
A jak myślisz, kto wygra?
Barcelona.
Czy u ciebie w domku oglądają mecze rodzice?
Nie za często.
Nie za często. A lubisz w ogóle piłkę nożną?
No czasem gram, czasem gram z bratem.
Grasz w piłkę i strzelasz gole?
Czasem w krzka, w szka, czasem w choinki tam szczelę.
W choinkę tak, no pewnie, czasem piłka pójdzie w choinkę. Ale myślisz, że piłka nożna to jest najfajniejszy sport, czy są inne fajniejsze?
No mogą być też tak inne, fajniejsze, ale piłka jest fajna też.
A co jest w piłce najfajniejsze?
Yy, bieganie.
Bieganie. A grałaś kiedyś?
Tak.
A jak myślisz, czy Polska ma jakąś szansę na y, Euro?
Tak.
Wy... Tak? Myślisz, że wygramy pierwszy mecz?
Tak.
A jaki będzie wynik?
Nie wiem.